Wybrali się na ruiny powojskowych koszar, by potrenować street workout. Nagle usłyszeli skomlenie. Gdy podeszli bliżej, okazało się, że w głębokim dole jest uwięziony pies. Natychmiast wezwali pomoc. Oto historia czteroletniego Szakiego, psa rasy husky, który ponad tydzień temu zaginął pani Mirosławie. Szukała go przez portale społecznościowe, rozsyłała ogłoszenia. Pies znalazł się, gdy już kompletnie straciła nadzieję.
Nie, po prostu przepadł. Następnego dnia byłam, wieczorem byłam, syn wychodził, szukaliśmy go, wołaliśmy i po prostu zero reakcji.
To był przypadek, że grupa tych chłopaków przyszła tu potrenować. Gdy odkryli uwięzionego psa, wiedzieli, że bez strażaków nie dadzą sobie rady.
Nie?
To były krzaki po prostu, nie?
Weszliśmy, właśnie to była masakra.
To trzeba się przez krzaki przedzierać, różne jakieś tam kolce od jakichś tam jeżyn i tak dalej, się przedzieraliśmy i nagle Kuba jako pierwszy zobaczył właśnie tą studzienkę 4-metrową i zobaczył tam właśnie takiego pieska, wielkiego psiaka, kurczę.
Zero dostępu. Akacja, no. Ja naprawdę byłem w szoku, był taki duży i taki piękny, że nie dochodziło do nas w ogóle, co on tam może robić.
Husky, tak.
Z Kubą i Mateuszem był jeszcze ich kolega Myślimir. Skojarzył Huskiego z ogłoszeniem w sieci i zadzwonił pod wskazany numer. Strażacy byli już na miejscu. Gdy dojechała właścicielka psa, zdecydowała, że sama zejdzie po drabinie po Szakiego.
Jak zobaczył swoją panią, to już poczuł, że jednak jest uratowany i że jednak zaraz będzie ta pomoc. Właśnie pani go podniosła, wspięła się z nim po drabinie, podała strażakom i piesek już uratowany.
I tam na pewno nie miałby żadnych szans. Jeśli nie oni, to po prostu jego los był przesądzony.
I na koniec to było najpiękniejsze, jak właśnie właścicielka go tak przytulała, on ją lizał po twarzy, potem nas, dziękował nam po prostu i no, takie czułem emocje wspaniałe, że udało się uratować stworzenie żywe.
Nas poszedł też, no. No to niesamowite przeżycie.
Niesamowite przeżycie, naprawdę, coś pięknego.
Dokładnie.
Dla Mateusza to był egzamin życia. Właśnie złożył papiery do Żarskiej Straży Pożarnej. Wygląda na to, że pierwszy praktyczny egzamin zaliczył celująco. A sam Szaki ma się dobrze. Dzisiaj był już spokojny i odpoczywał na swojej posesji.